Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, który będzie nietypowy, który będzie krótki, który będzie miał charakter informacyjny, ale jednocześnie będzie bardzo, bardzo ważny. Moi drodzy, mówiłam o tym na Instagramie, więc czas najwyższy podzielić się z Wami tym również tutaj. Kończę pracę nad bardzo, bardzo dużym projektem, nad którym pracuję już praktycznie od roku. I końcówka okazała się o wiele bardziej wymagająca, niż się spodziewałam. Ten projekt tak mocno angażuje mnie czasowo, że muszę Wam powiedzieć, że musicie mieć na uwadze, że przez najbliższe tygodnie być może zdarzy się tak, że nie dam rady nagrać filmu na YouTubie. Jak dobrze wiecie, mój perfekcjonizm nakazuje mi publikowanie tylko takich treści, które są najciekawsze, najfajniejsze i które po prostu przyjemnie się ogląda. Nie lubię publikować byle czego, w związku z czym naprawdę może zdarzyć się tak, że film na YouTubie na moim kanale się nie pojawi. Ale bądźcie spokojni, oczywiście, że nie zostawię Was z niczym. Jeżeli film regularny nie pojawi się, to spodziewajcie się na moim Instagramie live'a, na którym na pewno bardzo fajnie spędzimy czas. Porozmawiamy sobie, będziecie mogli zobaczyć mnie na żywo, zadawać mi pytania. Na pewno będziemy się malować, testować nowości i zadbam o to, żebyście ten czas spędzili jak najprzyjemniej. Ale spokojnie, żeby była jasność, nie oznacza to, że mój kanał teraz tak będzie wyglądał, że te filmy nie będą się pojawiały. Ja będę robiła wszystko, co w mojej mocy, żeby wyrabiać tą regularność, żeby w każdy poniedziałek i czwartek film pojawiał się na moim kanale. Jednak po prostu muszę Was uczciwie poinformować o tym, że naprawdę nie starcza mi dnia, doby i brakuje mi każdej minuty. A film na YouTubie to jest naprawdę wielogodzinne przygotowanie, od nagrania, przez montaż, po publikację i dlatego też, jeżeli właśnie film w poniedziałek albo w czwartek się nie pojawi, to zapraszam Was 2 godziny później, czyli o 19 na Instagram, gdzie właśnie zrealizuję live'a. A zatem, jako że dzisiejszy film ma charakter informacyjny i się nie malujemy, to zapraszam Was już dzisiaj o godzinie 19 na mojego Instagrama, gdzie poprowadzę live'a, w którym na pewno pędzle pójdą w ruch. Jeżeli o godzinie 19 nie możecie się pojawić, to się nie martwcie, ponieważ oczywiście tego live'a zapiszę i będziecie mogli go obejrzeć w dowolnej chwili. Kochani, wiem, że na pewno bardzo się ciekawicie, zastanawiacie się, co to jest za projekt, o czym ja mówię, ale jeszcze przez chwilę muszę Was podtrzymać w niepewności. To jest coś, nad czym pracowałam od praktycznie roku. Włożyłam w to całe swoje serce, bez tego już po prostu nie mogę żyć i już niedługo wszystko okaże się jasne. Na ten moment do zobaczenia, widzimy się na live'ie.